Czwarty zespół na świecie, wiadomo, no, można było się spodziewać tego, że będzie to bardzo trudny przeciwnik i był. Zawodnicy bardzo utytułowani, którzy e, grają na co dzień w świetnych klubach. E, widać było, że po tych ich takich e, paru meczach e, niepowodzeń byli bardzo zmotywowani na ten mecz, grali bardzo ofensywnie i no co, no lekcja, lekcja życia dla nas, bo na pewno codziennie nie mamy okazji grać z tego typu e, przeciwnikiem. Wiem, że był mecz z Anglią niedawno, ale to był całkiem inny mecz. No tutaj jakoś od samego początku ta gra nam się nie układała, dużo takich nie, niecelnych podań, trochę niezrozumienia. No i co, no skończyło się trzy jeden. Na pewno dobrą rzeczą jest to, że gra, gramy przeciwko takim e, e, przeciwnikom. Moglibyśmy grać, nie wiem, z kimś bardzo słabym, wygrywać tam po dwa trzy zero i, i myśleć, że jesteśmy najlepsi. Widać, że, e, że, że no, trener ma tutaj plan, żeby e, grać z bardzo dobrymi przeciwnikami, bo tylko tak można się uczyć i na pewno dla nas e, jakaś tam lekcja.
Byłeś rozczarowany, że nie wyszedłeś od pierwszej minuty, bo tak wszyscy przypuszczali.
Nie, ja, ja powiem szczerze, ja się cieszę, że w ogóle zagrałem. Mogłem w ogóle nie zagrać i, i cóż, i cóż bym miał powiedzieć. No, przyjechałem na zgrupowanie, więc y, cieszę się, że y, trener dał mi szansę, było już to ustalone przed meczem. Y, wszedłem w trudnym momencie, bo przy stanie dwa zero i zero dwa i wiadomo, no, y, jestem tylko bramkarzem i, i mówię, no mogę bronić. Już było zero dwa, więc y, no coś tam w sumie oprócz jednej sytuacji nic nie miałem, więc mówię, no ale fajnie było zagrać przy świetnej publiczności, piękny stadion. No dla mnie jest to przeżycie jak, jak zawsze.
Trener powiedział, że to był dużo trudniejszy mecz niż ten z Anglią, że rywale grali szybciej, że, że taka dwójka napastników jak Cavani, Suarez to na świecie.
Dos- dokładnie, no mecz z Anglią wyglądał inaczej. Tutaj Urugwaj grał w ogóle inną piłkę. Oni grają tam w tamtych zakątkach świata u siebie inaczej i to było widać dzisiaj. Zresztą piłkarze, którzy grali dzisiaj przeciwko nam, są czołowymi piłkarzami czołowych klubów na, na świecie, więc mówię, no nie, nie ma tutaj żadnej niespodzianki, tylko im gratulować.